Przed nami trzecia lekcja w piętnaście minut dla klasy ósmej. Dzisiaj będziemy kontynuować zagadnienia związane z systemem rzymskim. Jest to część druga tego tematu.
I never really know what's going on.
Podczas poprzedniej lekcji przypomnieliśmy sobie najważniejsze zasady rządzące systemem rzymskim, jakie znaki należy zapamiętać, jak ich używać. Jeśli nie widziałeś tego materiału, to serdecznie Ciebie do niego odsyłam. A teraz przejdziemy do takich zadań tekstowych, które mogą się pojawić również na egzaminie. Przed nami takie bardzo standardowe zadanie, gdzie poniżej przedstawiono lata budowy. Oczywiście te lata muszą być zapisane w systemie rzymskim, żeby nam było trudniej i żeby to zadanie zajęło więcej czasu. Mamy trzy duże kościoły w Polsce i pytanie numer jeden, który z nich jest najstarszy, czyli został wybudowany najprędzej, a którego budowa trwała najdłużej, to jest drugie pytanie. I po kolei będziemy sobie próbowali odkodować te lata. Mamy M, czyli zaczynamy od tysiąca. Dalej mamy C, C oraz C. Jeśli one następują po sobie w kolejności malejącej, to wtedy dodajemy. Jeśli będzie najpierw mała liczba, potem duża, to wtedy odejmujemy. Czyli tutaj już mamy tysiąc trzysta i jest to odpowiednik tego początku zaznaczonego na pomarańczowo. Idziemy dalej, mamy dziesiątkę, a za dziesiątką pojawia się pięćdziesiątka. I to jest właśnie ta sytuacja, w której robimy odejmowanie. Oczywiście odwrotnie, od pięćdziesięciu odejmujemy dziesięć i zamieniamy sobie ten fragment w czterdzieści, a potem mamy jeszcze jeden i jeden, co daje nam końcówkę dwa. Wynika z tego, że katedra w Gnieźnie została, budowa rozpoczęła się w roku tysiąc trzysta czterdziestym drugim. Teraz druga data, czyli data zakończenia tej budowy, to startujemy od tego, że mamy tysiąc, tutaj początek jest dokładnie taki sam, czyli będzie trzysta. Następnie idziemy, mamy dziesięć i mamy C, które oznacza sto. Początek zaznaczam tak samo na pomarańczowo, nasze tysiąc trzysta. Tutaj jest odejmowanie, które da nam równe dziewięćdziesiąt i nie ma już żadnej innej końcówki, czyli budowę zakończono w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku. I teraz trzeba obliczyć sobie, ile lat budowano i będzie nam najszybciej, odejmując sobie pisemnie. Jeśli potraficie takie obliczenia wykonywać w pamięci, to nie ma najmniejszego problemu, ale już na tym etapie warto sobie to odejmowanie zrobić. Tutaj mamy dziesięć, osiem i tutaj cztery, a dalej nam się wszystko zeruje. Czyli pierwsza katedra w Gnieźnie, czterdzieści osiem lat budowy. Mamy to. Przechodzimy do katedry w Krakowie. I tutaj mamy spore ułatwienie, bo początek jest dokładnie taki sam i możemy już bez rozpisywania śmiało wpisać, że będzie to trzysta w jednym przypadku i tysiąc trzysta w drugim przypadku. Teraz zajmujemy się końcówką. I tutaj mamy x oraz x, czyli mamy dziesięć i dziesięć. To będziemy mieć z tego dwadzieścia i jeszcze dokładamy sobie do tego końcówkę jeden oraz jeden, czyli dwa. I w tym przypadku mamy L oznaczające tutaj pięćdziesiąt i mamy za tym X oznaczający dziesięć, to będziemy sobie dodawać i da nam to sześćdziesiąt, a ostatnie w stawce to jeden i pięć, jedynka była pierwsza, piątka druga, czyli tutaj ten element odejmowania następuje, który zamieni się w czwórkę na końcu. Czyli początek budowy tysiąc trzysta dwudziesty drugi rok, zakończenie tysiąc trzysta sześćdziesiąty czwarty i od razu sobie wykonujemy odejmowanie i mamy dwa, tutaj mamy cztery, czyli zdecydowanie krócej, nieznacznie, ale zawsze czterdzieści dwa do czterdziestu dwóch lat. I w tym momencie możecie sobie zastopować śmiało ten materiał, spróbować odkodować lata, które przypisane są Bazylice Mariackiej i zobaczyć, czy taki sam wynik otrzymacie tutaj razem ze mną. Przechodzimy dalej. Ponownie początek mamy dokładnie taki sam, czyli będzie tysiąc trzysta. Tutaj X i L już się pojawiło w tym wariancie i odkodowaliśmy to jako, o, w tym miejscu do góry, jako czterdzieści, to wpisuję czterdzieści i jeszcze dokładamy sobie jeden, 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 co łącznie daje nam trójkę. I pierwszy raz pojawia się coś innego niż tysiąc trzysta na początku i tutaj będzie tysiąc jako nasze M, D to jest pięćset. Idziemy w kolejności malejącej, czyli możemy już sobie dodawanie zapisać. Dalej mamy jeden i jeszcze dokładamy do tego jeden. Łącznie wyszło nam, że zakończenie budowy wypada na rok tysiąc pięćset drugi, czyli już całkiem sporo im zeszło czasu na budowę. Tutaj też wykonujemy odejmowanie i przyjdzie nam pożyczać, ale to nie są jakieś trudne tutaj działania. Jak sobie pożyczymy, to mamy dwanaście, <clears throat> po odjęciu mamy dziewięć, tutaj robi nam się dziewiątka, po odjęciu mamy pięć, tutaj będzie jeden, czyli sto pięćdziesiąt dziewięć lat. I wracamy do naszych dwóch pytań, który z tych kościołów jest najstarszy? To mamy tysiąc trzysta czterdzieści trzy, tysiąc trzysta dwadzieścia dwa i tysiąc trzysta czterdzieści dwa. Wychodzi na to, że w odpowiedzi zapiszemy, że katedra w Krakowie jest tą, która jest najstarsza.
A jeśli chodzi o drugie pytanie, czyli budowa, którego trwała najdłużej, to widzimy, że bazylika wypada tutaj na tle pozostałych najsolidniej sto pięćdziesiąt dziewięć lat, czyli więcej niż jedno, więcej niż dwa pokolenia tutaj spędziły swój czas, aby dokończyć tego dzieła. Czyli druga część odpowiedzi to może być wpisana tylko bazylika, albo jak macie więcej czasu, to można jak najbardziej pobawić się w budowanie pięknych polonistycznych zdań. Mamy przeczytać powyższe informacje, które są zasięgnięte z przewodnika i odpowiedzieć na kilka pytań. Po ilu latach od rozpoczęcia budowy bazyliki ukończono kopułę? Ile lat upłynęło pomiędzy ukończeniem kopuły a wzniesieniem fasady? Jak należałoby zapisać za pomocą cyfr rzymskich datę ukończenia budowy bazyliki? To przeczytajmy informację. Mamy budowę bazyliki Świętego Piotra w Rzymie, która rozpoczyna się, czyli mamy start tysiąc pięćset szósty rok i tutaj chcą zapisać w systemie rzymskim datę ukończenia. Dobrze, to idziemy dalej. Zakończenie to tysiąc sześćset dwudziesty szósty rok i robimy tylko to, czego od nas oczekują, czyli tylko ten rok ukończenia zamieniamy właśnie na ten system rzymski. Mamy tysiąc, najlepiej sobie to w ten sposób rozpisać. Mamy sześćset, mamy dwadzieścia i mamy sześć. Jeśli chodzi o tysiąc, to mamy tutaj M. Jeśli chodzi o sześćset, to sześćset składa się z pięćset i do tego dokładamy jeszcze sto. Teraz będzie wyraźniej, czyli zgodnie albo z tym wierszykiem lubię całkiem dobry mecz, albo w jakikolwiek inny sposób musicie sobie odkodować, że pięćset to było właśnie D, a sto to C. Idziemy dalej. Mamy dwadzieścia. dwadzieścia w pojedynczym symbolu nie istnieje. dwadzieścia rozkładamy sobie na dziesięć i kolejne dziesięć, które zamieniamy w x. sześć też w takim pojedynczym symbolu nie istnieje i zamieniamy sobie jako pięć i jeden dalej. To daje nam konkretny zapis, czyli po zamianie otrzymamy M, D, C, X, X, V, I. Czyli już możemy sobie odhaczyć, że to ostatnie pytanie zostało zrealizowane. Wracamy do tych pierwszych pytań i po ilu latach od rozpoczęcia budowy bazyliki ukończono kopułę? Wracamy do tekstu. Mamy informację, że łacińska inskrypcja na kopule mówi, że ukończono ją w roku. Tutaj będzie kopuła M, D, X, C i próbujemy sobie odkodować. Mamy tysiąc, mamy pięćset, mamy dziesięć i mamy sto. W przypadku, kiedy nie mamy kolejności malejącej, tylko zostaje taka zaburzona kolejność, wykonujemy odejmowanie i tu końcówka zamienia się na dziewięćdziesiąt. I mamy informację, że jest to rok tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty. Wtedy właśnie ta kopuła zostaje ukończona. I wracamy do pytania, po ilu latach od rozpoczęcia mamy kopułę. Rozpoczęcie nastąpiło w roku tysiąc pięćset szóstym, czyli od tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku odejmujemy tysiąc pięćset szósty rok. Mamy tutaj i mamy tutaj nie dziewięć, tylko oczywiście dziesięć i cztery. osiem odjąć zero to osiem i potem reszta nam się resetuje. Czyli osiemdziesiąt cztery lata od rozpoczęcia budowy mamy ukończoną kopułę i odpowiedź na pytanie pierwsze i środkowe pytanie, ile lat upłynęło pomiędzy ukończeniem kopuły a wzniesieniem fasady. I tu jest kolejna informacja, że inna inskrypcja podaje datę wzniesienia właśnie fasady na rok M, D, C, X, I, I. Odkodujemy sobie jako tysiąc, jako pięćset, jako sto, dziesięć, jeden oraz jeden. Z uwagi na kolejność malejącą wszystko sobie dodajemy i wychodzi nam z tego wszystkiego rok tysiąc sześćset dwudziesty drugi, a pytanie było o czasokres między ukończeniem kopuły a wzniesieniem fasady, czyli od roku tysiąc sześćset dwudziestego drugiego, nie dwudziestego drugiego, tylko tutaj będzie dwunastego, bo mamy tylko dziesięć. Mała poprawka, czyli tysiąc sześćset dwunasty rok. Zabieramy sobie to, co przed chwilą było policzone, czyli tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty i po odjęciu mamy dwa, Tutaj mamy również dwa i reszta nam się zeruje. Czyli patrząc na pytania, mamy trzy odpowiedzi, wszystko zostało zakończone i dobrze by było w takim zadaniu tekstowym gdzieś na dole wszystkie te odpowiedzi zawrzeć w takiej kolejności, jak były postawione pytania, niezależnie od tego, jak zostało nas, przez nas to rozwiązane. Czyli najpierw osiemdziesiąt cztery lata, później dwadzieścia dwa i na samym końcu informacja w postaci zakodowanego w postaci liczb rzymskich roku zakończenia tej budowy. System rzymski już zostawiamy, mamy zrealizowane dwie lekcje, tak jak też przewidywana była w rozpisce ilość godzin i to jest w zupełności wystarczające. Teraz przeniesiemy się do rzeczy bardzo istotnych, a są to własności liczb naturalnych. Podczas kolejnej lekcji przypomnimy sobie, jakie są najważniejsze zasady podzielności liczb i tutaj w grę wchodzi podzielność przez dwa, dziesięć, pięć, sto, trzy, dziewięć oraz cztery. Wykonamy sobie do tego zadanie praktyczne, tak jak zawsze podczas naszych lekcji i dodatkowo spróbujemy się nauczyć tak, żeby tego nie mylić, na czym polega obliczanie N W W oraz N W D. Już teraz serdecznie zapraszam Was na kolejną lekcję w piętnaście minut dla klasy ósmej.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.